Bo to Speedy, nie? Po Speedy wszystkiego można się spodziewać.
To jest prawda.
Kuźwa, znowu daru nie wziąłem.
Udaru? Ja też nie, nigdy nie miałem udaru, przykro mi.
<laughs>
No tak.
Trochę. Kiedy ocalały jest ranny, staje się łatwiejszy do zlokalizowania przez zabójcę.
Brak szkoły.
Rany ocalały wydaje głośniejsze dźwięki i zostawia za sobą plamy krwi.
Widzisz, co brak szkoły robi z człowiekiem?
Ihihi.
Szkoła ci wzywa, nie? Byś był pilnym uczniem, a nie, że wagary, bez wagary. Wagary.
O kurde, trafiłem w Duolingo matematycznym na ślepo. Posterunek policji Raccoon City, wschodnie skrzydło Raccoon City.
Jakem trzeci. East Wing. X-Wing.
Courage is the greatest weapon of all.
Mam.
O, przebiegłeś.
Nurska, mam, mamy prze...
Nie, czemu killerzy, których nienawidzimy, się pojawiają? Cześć.
Siema, musimy znaleźć gena.
W dup, w, w dupie masz gena.
Szkapa to
Gen jest tam, tam jest gen, tam jest gen. Tam jest gen, tu, tu jest gen. Gen. Znalazłem gen, robię gen.
Właśnie. O, już jest
Je, jedyny gen, którego widziałem przez ścianę.
Okej, okej, mam tego perka, że mogę ci oddać mojego Health State'a, Unbreakable i mam Balance Landing. Szczerze, na tej mapie nie byłby zły, ale to jest Nurska, więc a, fajnie.
A ja nawet nie chcę mi się sprawdzać co jak. Wy... Nie wyje... będzie ci dane.
No bo jeszcze żyje ta baba, więc chyba jest dobry, więc słaby jest ten killer chyba. Okej, no jest słaby.
<laughs> Wkurzył się, wyszedł. Ona wygląda, jakby była upośledzona. To jak większość postaci w tej grze, ale ona tak już tak, nie wiem, bardziej. O, cześć. Ej, co to k***a? To wygląda paskudnie.
Um, to jest chyba jedna z gorszych map, ale nie jest aż taka najgorsza.
O, tam jest silnik.
Ale jest, cień, jest cienka. Każdy nie chyba krzyczy, boi się. Um, taki paskudny chyba bez hełmu chodzi.
<laughs>
Ale ten Żytek Silent Hilla jest niezły. On po prostu robi swoją robotę, więc nikt nic nie mogę wyrzucić, nie?
To szalone.
Po prostu jakby ludzie nie powinni się pamiętać w Silent Hillu to co, że też, też to miasto wciąga ludzi, ale w dupie temu.
<laughs>
Albo przez kult, albo przez kult.
Albo przeze mnie.
Mhm, być może nie.
Trevora Belmonte.
Weź, stop. Ten, ten gość nawet nie jest z Japonii, nie, nie, powinno, nie powinno się nawet o dodawać na końcu.
<laughs> No też.
To jest, nie wiem, chyba Rumunia, nie dziwię się, bo to jest Dracula, więc nic dziwnego, gdyby to była Rumunia.
Dobra, Trevor Belmonte.
Czemu na razie pi... No.
Za Silent Hill.
To jeśli tak ma wyglądać, jeśli to jest Wiedźmin cztery, to naprawdę nie ma to, to grać.
A, a widziałeś te gameplay demo?
No, myślisz, że ja, ja nawet nie widziałem gameplay demo jedynki, dwójki, trójki, nawet nie widziałem gameplayu jedynki, dwójki, trójki.
Nie, mi, mi, na, mi na Instagramie wyskoczyło.
Ja nie, ja nie grałem nigdy żadnego Wiedźmina, powiedziałem, że prędzej zagram niż Wiedźmina, ale być może zagram.
I... Nie wiem, to, to, ta gra wygląda jak każda inna gra na Unreal Engine, tym nowym.
Czyli jak taki A, triple A cash grab, bo to ładnie wygląda, ale jest gównem pierd...
Tak. Dokładnie.
Ej, czekajcie, bo tu lepiej patrz, bo, bo ja mam, ty też masz Obliviousa? Że takiego typa z...
Nie mam pojęcia, człowieku.
Łapa, z, oczy typowe z, zasłania pra, prawej, nie?
Nie. Nie.
Nie wiem, jakby już minęło to, ale...
O, em, nie trafiłem, ale trafiłem? What the fuck?
Ponieważ tak, mam perka, który pozwala mi... Właśnie tokena mi zużyłeś.
<laughs> O.
Chyba muszę częściej brać tego perka, po prostu to jakiś cienki jesteś na grę.
Ej, nie, nie mów tak, dobra?
No ale jak, jakby w sumie, gdyby ty dałoby się wyzerować, to ty nie byś nie trafiał, ja będę zrobił sobie sklecki trzeki. Wiesz, jaki dobry jestem? Uniknąłem tego.
<laughs> Nieźle. Nie uwierzysz, poszedł za mną.
Jak jesteś ranny? Też bym przyznał.
Podniósł mnie na ramię. Ale zrobiła.
To prawda.
Nawet ja bym tak nie zrobił, nie?
Nie.
Co ona próbowała zrobić właśnie?
No kurw!
<laughs> No cóż. <coughs> Hmm. Gdzie jest ten frajer?
Jest za mną?
Okej, bo ja się wyczołgałem w miarę na bezpieczny dystans.
A, umieram. Umieram? No w sumie tak. No to widzisz, jak ładnie...
Kobiety idą mnie podnieść.
Trzeba z tym walnąć Mori? Czy nie jestem w tym głównie? Weźcie, no gen już jest pewnie zagłosowany na tysiąc stopni. tysiąc stopni.
Dobra, le leczymy się teraz tak.
Oczywiście, że tak. No przynajmniej w tym plusy, że... <clears throat> że jedna osoba poszła na hakanie trzy.
<laughs> A było blisko, żeby trzy poszły.
Chyba, sami wiem. Dobra, goni babę, okej. Tylko czemu w tamtą stronę do tego gena poszła z nim? Dobra, idę po ciebie chyba.
Dobrze, chyba.
Albo nie, bo baba gania się nadal z tym w tym samym miejscu obok mnie. Więc...
Więc okej, omiń go. <laughs> O kur... Teraz powiedziałem.
No właśnie to zrobiłem, <laughs> właśnie to zrobiłem, nie?
Wiedziałem, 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 że twój mózg jest w stanie takie, takie kurwa obliczenia zrobić, nie?
Cześć.
Można się poczuć, jakby to był, nie wiem, jakbym był na znowu teście.
Ło, kur... ale zrobiłem konia. Konia?
Grupa.
Konia.
Pozwoliłeś konia? To jest ten konia. To jest jeden z dobrych, ale lepszych albumów, ale wciąż uważam, że Akomana jest lepsza.
Wow.
Chyba, gdzie są, gdzie są, o kur... więc...
Co? To nie ma nikogo, kłamiesz.
On co miał przed, to, przed tobą, teraz za tobą.
Nie, za mną jest ściana oraz szafka.
Gdzie się ten organ? Gdzie w ogóle jest ten gen? Zrobiliście go? Nie.
Nie, niestety nie. On był chyba tu?
Tak, to było tam.
Tak, tu. Jest zrobiony, no, w połowie prawie.
Co jest? Połowa gena? No, a jak też masz... Dobra, jakby dobra, chyba muszę częściej brać tego perka. Proszę też jesteś jak dobry w pencil checków, to...
Staram się jak mogę, tak.
No, właśnie wiem, ale bo gdybyś tak się wyszło, że ty nie byłoby za wystarczająco, to mam pięć tokenów. <laughs>
Chyba nie trafię pięć razy pod rząd.
Z każdym... Z każdym, no jakby w sumie pewnie nic by się nie stało, bo ja gdybym, gdybym na tylko great skill checki, to mi się jeden token regeneruje, czyli jeśli byśmy dostawali z taką samą częstotliwością i ja bym trafiał je, no to byśmy idealnie na zero wyszli.
Trafiłem! Uuu.
Te perk daj mi wizję? When a survivor faces skill check, one token is consumed and the aura is revealed to you for six seconds. Okej, czyli w sumie jak ci powiem teraz skill checka, to chłopie mógłbyś to zrobić, bo wtedy widzę killera na sześć sekund.
O.
Ja sobie weź spróbuj nie trafiać skill checków, ja spróbuję może nadrobić z tobą. Zobacz, taki eksperyment społeczny, skoro tak ona się goni całą grę.
Dobra.
Eksperyment społeczny, no genowy, dobra, pierwszy sekund poleciał, ale ma cooldown, to nie jest pewien czy...
Oho, a jak długi?
No i już nie ma.
Okej.
Dobra, jest, jest mam znowu pięć tokenów, to skill checka, znowu trafiłeś ładnie. Gdzie jest killer?
Nawet nie klikam tego, nie?
Nie wiem, nie wiem, czy może jednak nie widzę aury killera. Czytałem, że sześć sekund, że widzę sześć sekund jakąś aurę, ale... <clears throat> O, na razie dwa tokeny straciłem. Nie, nie ma żadnego skill checka na.
Oj.
Ale jeszcze trzy tokeny są, zrobimy go na... No to on altają się ćwierć godzin.
<laughs>
Dobra, czwarty token udało mi się odzyskać.
No, nieźle.
No i łatwo.
<laughs> Okej, fajnie. Ej, w sumie
<laughs> Ja po prostu muszę, muszę patrzeć na gena, ja nie zamiast altabować, no to druga osoba altabuje. A Duolingo leci.
No super.
Aha, ale kiwa głową.
Dobra, no nie wiem wciąż, ale ta ćma jest ładna.
Te to ciężko mi ją dostrzec znaleźć na tej grafice.
Jest No, tak jakby to prawda, a nawet pomimo tego, że mam wysoką grafikę, to to gówno. Chyba mam resolution niskie. No. Czemu mam pisze, że mam screen size z tysiąc sześćset do tysiąc pięćdziesiąt? Nie, to jest nieprawda. Nie mam takiego monitora. O kur...
Ale się patrzy na nas. Już się patrzy się na nas.
Eee...
Hmm.
Czemu nie, mam nadzieję, że nie wiem. Czekaj, ustawiłem teraz tak. Quality Ultra, full screen, window full screen. Teraz będę miał... O kur... Ej!
Ej.
Nic się zmieniło. Ja pierdolę.
<laughs> Dobra, idziemy.
Gra z tektury. No ona chce, aby się krwawiła, no co ona robi, no?
Nie wiem, kiedy się na... po prostu patrzy.
No bo no, chce, aby się krwawiła, no bo lupowała, no bo, no jest, no bo lupowała się ta baba z tym killerem, z takim ciemajdą.
Dobra, idziemy stąd.
Nie, to nie trzeba było marła, ona była dość graczem. No w sumie, no bo szczerze patrząc na to, że, tylko, że my zrobiliśmy geny, w sumie on zafiksowany był na tą szmatę. Chyba jakby jestem w stanie odpuścić sobie jednego Survivora.
Ja na pewno jestem w stanie.
Jakby ja też, bo jakby, jakby zasłużył chyba na to, nie?
Też tak sądzę.
No, spalam stąd. Chodźmy jakąś, jakąś tą, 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 to, to po, pokrakę, nie wiem co to jest, na pewno. Czy on ma kajdanki z sekshopu?
Co?
No i co to są? To są kajdanki.
Ej, to jest... <laughs> Tak to wygląda, nie?
No, wie. <laughs>
Wow, razem dostałem achievementa, nie?
Czemu krzyczysz? Że, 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 że byłeś w sekszopie?
<laughs> Tak. W Wenus obok kuźwa starego browara, tak.
Nienawidzę z tego browara, nic tam nie ma w tym sklepie, w tym galerii.
Kupiłem ostatnio tam Funko Popa, mangę i manhwę, nie?
A kur... Jakby Funko Popa mangę? Znaczy Funko Popa spacja mangę, przecinek mangę jest przecinek manhwę.
Tak.
Bo jakby mam nadzieję, jakąś mangę w manhwie, nie?
Ty, dobra. To, nie wiem, nie wiem.
Wow!
Bawisz się z nim tam?
Jakby niby tak, jakby nie wiem,
No bo mi też zabił. No ja biegam tu obok.
co mi? Stój, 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 jestem z domu.
O, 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 o.
Okej.
Salto zrobiłem.
Co to jest? S C P, to jest S C P, ten, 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 jak on się nazywa? Ten taki, który pojawia się w zdjęciach. Jest milion, <laughs> milion jakichś seksualizowanej, seksualizowanej wersji, nie? Z cycami.
What? What are you speaking to me right now?
Nie, nie znam się na żadnym S C P. To jest taki, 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 taki futrzak.
Znam się na podstawowych.
To jest taki futrzak to jest.
Futrzak?
O, S C P jeden cztery siedem jeden.
Nie, to, to te, tego nie znam.
Wyślę ci go zdjęcie. I znasz go, po prostu nie wiesz jak, nie wiesz po prostu pewnie wygląd, jakby znasz jego wygląd, ale może ten.
To, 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 to nawet nie, nie wiedziałem, że to jest T P G jest.
Aha, okej, no to ale wiem, że to sobie jakby Bogdan to chyba miał, nie? Tego, tego naklejkę, tego
No.
Może właśnie wiem, że on, on, one w, nie wiem, jakieś wszędzie szulujesz Twittera, nagle widzisz tego z sami, nie?
Zaczyna się wbijanie.
Bez rania.
Brama otwarta.
Ej, wziąłem za hita za team. O P jestem.
To super. O kurwa, i tak umrę.
Dużo szansa. O. Nic zostało, jest git.
Okej. A nie wiem, gdzie jest ta druga brama, nie?
Jest obok dużego. Po... Jak jest główne wejście, po, po prawej.
To na prawo ode mnie. Jeśli to jest wejście w ogóle.
Ej, O P jest ten perk. Ma for the people.
Nie, to nie było wejście.
O P, O P jest. O, w małe, obok małego.
Po typie. Pobiegnę mapę dookoła i...
Jest mały. Może hacza znajdziesz.
Nie.
Albo
Znalazłem bramę.
O, okej, był przynosz, więc... Nie.
Wynik meczu. Ucieknięto! Jupi!